Ale powiem wam, że jest ciekawy. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Muszę sobie przeciszyć cholerstwo, bo mnie tak głupie w szkławkach. Zaraz sobie to oczywiście podgłoście, tak, żeby było śmieszniej w ogóle.. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. To jest filmik z gry Slendy 2 Postanowiłem nagrać horror, nie wiem dlaczego, bo panicie się boję horrorów Ale dzisiaj dodatkowo będzie było takie urozmaicenie, podłączyłem sobie pulsometr Który będzie rejestrował, że tak powiem, stan mojego zawału Dobra, czyli mamy znaleźć 10 takich puddingów, no nic, nic w ogóle strasznego Sam jestem w sumie ciekaw do jakiego momentu, że tak powiem, dojdzie mi yy... A tutaj jakby mamy noktowizję Do jakiego momentu dojdzie mi po prostu ten mój Hard, hard break, hard beat. Nie wiem. Gubię się w słowach, bo po prostu się denerwuję i tyle. A teraz razie będę starał się mówić spokojnie odprężyć się i w ogóle. Tu nie ma nic strasznego, to jest tylko gra. Gra nie może, że tak powiem, nas zdradzić O, teraz widzę wszystko. Ok, tam mamy chyba coś. Mogę sprintować, zarąbiście, to nam się na pewno przyda. Zając życie, pewnie się będę. Okej, okay, mam kolejny pudding jest ten ten tubisiowy krem, te okej, okay, mamy tubisiowy krem. Jeszcze 13. God damn it Okej, okay. tutaj nam się wszystko odnawia. Najlepiej w sumie chyba iść ścieżką, bo to wtedy nam e, pozwoli na znalezienie tych wszystkich kremów. To jest tylko głupia gra. Gra nie zrobi ci krzywdy. Jedynie co to cię po prostu może przestraszyć, bo bądź... Ole, głośno mam te słabki. God damn it. Ale specjalnie tak dałem, żeby właśnie jak coś dostać, zawału od słuchawek, nie? Dźwięk będzie zajebisty. Okej, okay. o, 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 mamy coś kolejnego za Co tu jest w ogóle? What the fuck! Zmarły tubiś, nie istotny w ogóle to jest. Okej. Okay. O, teraz widzę wszystko inne. Patrzę, czy on tam leży, żeby nie było, że za mi się pokaże rąbaniec. Uch, myślę, że nie będzie źle. Tylko 11 tam puls jeszcze. To jeszcze nie jest ten puls, który który może być. Ale powiem wam, że jest ciekawy. <słyska> Kto <słyska> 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 to jest głośne! O ja pierdolę. O kurwa. O ja pierdolę. się chyba kurna pulsami dwiego. ja pierdol. Jezus. Jakie to było głośne. O oh, kurwa. Oh, holy fuck. Uh, nie chcę tego Spokojnie, spokojnie Sterduszko, już, już nie ma, już. To działa z małym buzieniem Jezus Maria. Oh my god, uh, robimy... Robimy trzy podejścia. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić trzy podejścia. Póki co nie widzę... Tam widzę, dobra, lecimy tam. Oh fucking. O, się zesrałem, normalnie. Ja piskał Spierdalam. Nic nie widzę, dobra, idziemy spokojnie, nic nas nie złapie. To jest tylko głupi, przerośnięty teletubiś, który może nam wyrwać wnętrzności i po prostu zjeść sobie na śniadanko. Ok, szukamy kolejnych puddingów. tam jest kolejny pudding. puding? puding? Teletubisiowy krem, po prostu. 100% nie zbiorę wszystkich, bo po prostu jest to niemożliwe. ja Jestem zbyt lama w taką grę. Mam wrażenie, że ktoś mnie goni. Nie odwracam się, bo się zestram. I tyle się skończy. Dobra. E, na spokojnie, na spokojnie, denerwujmy się. Wszystko mi się nagrywa jeszcze cały czas, żeby nie było. Tyle tu be zamknij ryj, gruba świnio, która mnie goni. A może mi nie goni na razie, a zaraz się z dupy pokażę, bo przecież to o to chodzi w Slendy Tubes, tak właśnie. To nie jest straszny w ogóle. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Tra -la -la -la. Zawsze jak się denerwuję to śpiewam, nie? Szukam pudinków, ale jestem strasznie słaby w tą grę, a im dłużej błądzę w tym lesie, tym gorzej się czuję. Na pewno nie biorę poziomu żadnego w zamkniętym pomieszczeniu, bo tam to się zestrą kompletnie. Chociaż może na dobitkę, prawda? Wezmę. Żeby się już zestrać konkretnie. Okej, okay. cały czas gdzieś tam burczy. Okej, okay. gdzieś nas zauważył, tylko nie wiem, kurna, gdzie, bo go nigdzie nie widzę. I się teraz woję jak cholera. O oh my fucking. God. O tu! Lupierdolę, ja pierdolę, je pierdolę. Je pierdolę. <grym> <grym> nie, nie Nie zostaw mnie do przerośnięta, zbieram pudingi, dzieszam pudingi! Tu kremy! Tu kremy! Tu kremy! Tu kremy! Gdzie są moje tu kremy? Szuka moich tu kremów i nie ma moich tu bisiowych kremów! Cademy! Gdzie są moje tu kremy? Cały czas pytuje, jest tu krem, kolejny, zarąbiście, uciekam sobie dalej, on mnie nie złapie, bo jest wolny wciul. Goni mnie cały czas, bo co? Chce mnie kur nas zgwałcić Menda, ja pierniczę. Nieee! Czyli lecimy sobie po prostu w tą stronę i myślę, że znajdziemy wszystkie tubisiowe kremy. E, chyba, że on będzie podążał za nami coraz szybciej. Wydaje mi się, że zaraz jakaś będzie przepaść i się tyle skończy. Nie widzę żadnych tubisiowych kremów. Mogę się patrzeć przez kamerę, ale się boję, że się popatrzę do tyłu i on tam będzie. Nie, nie patrzę się przez kamerę. Uuu, spokojnie, spokojnie, spokojnie. To jest tylko gra. To jest tylko gra. Patrzę się przez ekranik maluteńki, gdzie mogą być... tubisiowe kremy. E, Okej, okay, idziemy dalej sobie, spokojnie. Spokojnie. No z dupy się pojawił, za No przerośnięty, kurwa mamut fioletowy. O, z dupy. No z dupy się pojawił. No z dupy, no z dupy. No z dupy. Z dupy. Idę pod górę. Nie idę pod górkę, bo się nie dostanę. Nieistotne. To jest w ogóle. Ha ha ha, jakie to jest kurwa śmieszne. Wy się będziecie śmiać, a ja tu kurwa za się poryczę ze strachu Jest kolejny pudding, Puding tubisiowy, krębie, przecież mój 8. Jeszcze tylko za sranych osiem. Może mi się uda. No wie, wątpię w to, że się uda, ale może. Póki co cały czas... Spierdzielam, jestem dzielny, ale musicie powiedzieć, Kurna, nie wiem w ogóle gdzie ja biegnę. Musicie potwierdzić na pewno to, że jestem dzielny, tak? No, tu nie ma co zaprzeczyć. Tu w ogóle jakieś są góry. Tu musicie na pewno powiedzieć, że ja jestem dzielny, tak? Napisać mi w komentarzu i w ogóle wstawić łapkę, bo jestem dzielny, że, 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 że próbuję, tak? No, próbuję. Nagrywa się, nie wiem czy się tam dostroi. Ostrość, mam nadzieję, że się dostroi. Uuu!

Zaraz strach przerodzę w agresję i się skończy to wszystko, bo tak naprawdę mi już to denerwuje. Nie mogę cholernych lubisiowych kremów znaleźć, no? Coś za mną biegnie, chyba... O, chyba ktoś za mną biegnie. Wielkie fioletowe gówno za mną biegnie. Dobra, nieistotne to jest. Ktoś za mną biegnie, zarąbiście, zarąbiście. Uadłilu, a, jesteś głupi, jesteś głupi brzyd... No dobra, nic nie mówiłem, ja nic nie mówię. Ja się nie, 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 nie obrażam cię w ogóle. Nie, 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 pani. pani, panie, pani, nie się, pani, bo ja ci nie Panie, proszę, nie rób, nie rób mi tego, panie, no jesteś wielki, przerośnięty tu znowu, to ja tu byłem, kręcę się w kółko. A tak, by the way, to wiesz w ogóle, gdzie są te tubisiowe kremy, bo trochę mi ciężko je znaleźć, nie? Tam w ogóle jest... Nie, to jest ten sam tubis, co wisi, dobra, kamera znowu się wyładowała, nieistotne w ogóle to jest, mówię coraz szybciej, bo się coraz bardziej boję. Zaraz będę napierdzielał jak nie wiem jakiś kur na MC Silk albo ktoś, kurna będę normalnie rapował albo. Nie, nie ja rapować nie umiem, ale ale ale, ale ale, ale, w nerwach to na pewno umiem szybko mówić, to, to, to musicie mi przyznać. Umiem szybko mówić, nie? O, nie ma bata. Umiem szybko. U, be, dobra, goni nas cały czas, póki co, nas cały czas goni. Nie odstępuje nas na krok. Ewidentnie chce nas przytulić. Eee... <laughs> Najbardziej przerażające są te tak, tak zwane takie takie jumpscary, takie wiecie, dobra, jeszcze tylko 7 puddingów, które z dupy po prostu wyskakują i to na ekraniku, czy gdziekolwiek po prostu wyskakują. Ten nas cały czas goni chyba coraz szybciej. Nie wiem czy, czy coraz szybciej, czy nie coraz szybciej. Póki co uciekam, jest dobrze. Nie jest, nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Zmęczyłem się. Tam jest chyba kolejny tubisiewy kram. Tak, chyba go widzę. Chyba go widzę. Tak gdzieś w oddali, dobra. Ale to jeszcze to jeszcze kilka, to także troszkę troszkę lipa, bo jeszcze troszkę trzeba ze... co tu wo... aha tu jest ich jama ta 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 ta, ta, ta. No ja pierniczę weź ten krem i spierdzielę, gdzie pieprz rośnie, bo jeszcze sześć tylko. O nie, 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 tu nie, nie chcę! Nie, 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 nie. Aha, tu jest kolejny puding. Super, a, super, a super, bierz to, bierz to, spierdzielaj, spierdzielaj, uciekaj, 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 okay, okej, okay, okej, okay. okej. Super, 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 super. <ślesy> <ślesy> i tamtędy, nagrywa się, nagrywa się, dobrze, puls mi zajebiście spadł, ja się w ogóle już nie boję, widzicie, ja mówiłem Wam, że ja się w ogóle już nie boję. Po drugie, ten pulsometr i tak się odświeża co, co kilka sekund, więc nawet jeżeli ten puls mi momentalnie gdzieś tam podskoczył wie, więcej, wyżej, szybciej, to raczej tego nie odnotuje tak pulsometr, to musiał być taki jumpscare na poziomie e, ładnych 5-10 sekund, żeby mógł się tak ostro przestraszyć, więc takie jumpskery typowe raczej nie zostaną po prostu odnotowane i tyle. Nie wiem w ogóle, w którą stronę biegnę i gdzie biegnę. Mam wrażenie, że jest on na plecach, po prostu mi siedzi i. Póki co, go nie. Nie, jest drzewo, ja piernicze, nie widzę go. Gdzie on jest, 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 gdzie on jest. Muszę wiedzieć, gdzie on jest, bo nie wiem, w którą stronę mam biec. Gardiemet. Biegnij, biegnij, nie meczy, nie męcz się, dasz radę. Ja wierzę w Ciebie, wierzę że, wierzę, że dasz radę, znajdziesz te cholerne puddingi, przejdziemy tą cholerną grę. E, znaczy, przynajmniej ten poziom. Nie Jump jumpscare'u, po prostu nienawidzę z jakichś zdjęć w tubisiu w kurna z nożami, z, z dupy mi się wyskakuje na ekranie. To jest po prostu, to jest to jest awesome, tak, to jest awesome, to trzeba przyznać, to jest świetna gra, e, która nie jest w ogóle straszna. Nie mogę sobie nawet zoomować znaczy tej kamerki, nie mogę sobie większej dać, i nie mogę nic zobaczyć. Oh my god, oh my god, oh my god. A nie, tu jest to drzewo, które mi wisi, Tele, tu bisz, sześć tu ładny jesteś bardzo w ogóle. Mogę ci zrobić zdjęcie, tak? Dobra, idę sobie dalej, bo zaraz mnie zapadnie menda. Gdzie jest? No kurde, jak tak bulgocze to... Uuu, tutaj jesteś! Dobrze, dobrze, dobrze. Ja chcę, żebyś był koło mnie. Żebyś, prawda, tutaj był na nagraniu. Tak, będzie dowód rzeczowy. Wielki pomara... pomarańczowy, tak, pomarańczowy, zarąbiście, daltonista. Fioletowy, prawda. Yy, jeszcze mi coś wyskakuje. Super, epicko. Yy, wiecie co, może ja się po prostu dam zabić, bo ja chyba nie znajdę tak naprawdę tych kremów. I, i coś czuję, że mi to nie, nie pyknie. Weźmy sobie najbardziej przerąbane przerąbaną rzecz, moim zdaniem, czyli coś w stylu jakichś właśnie korytarzy zamkniętych, bo o Jezus Maria, zestrzam się ze strachu. Okej, okay. eee, czyli póki co, po prostu idziemy sobie zajebić tym korytarzem. Nie mamy praktycznie drogi ucieczki, no chyba, że po prostu w drugą stronę zarąbiście. Nienawidzę czegoś takiego, to jest naj najgorsza rzecz w horrorach. Po prostu zamknięte pomieszczenia. Na razie sobie po prostu będziemy mieć przed siebie. Eee, no, kto widzę, prawda, nam się tutaj bardzo przyda. Eee, szukamy znowu puddingów, błądząc po jakiejś dziwnej kur na satelicie, kosmitów. Eee, nie wiem. Co to jest. Boję się w ogóle, co tu wyskoczy, bo tak naprawdę nie zapomnę. No, nie pamiętam tej miniaturki. Coś tam było, jakieś takie dziwne, coś jak z tego filmu, nie filmu, tylko tej gry takiej e, o kosmitach, takie takie z mackami dziwnymi w ogóle, takie m, najróżniejsze dziwne rzeczy. Czy tu jakiś pudding będzie, coś ten tego. E, nie widzę nic. Ja pierniczę, błądzę gdzieś po jakimś górnych korytarzach. Nie chcę. Uuu. Okej, okay, spokojnie, spokojnie. Okej, okay, o teraz idzie, teraz idzie dobrze, tak, już tylko jeszcze 10. Zaczynam coś słyszeć, co mi się na... Gdzie ja w ogóle biegnę? Jezus Maria, znowu to... Jakiś kosmita nie wiem co to jest nie wiem w którą stronę mam iść w ogóle oh my, oh, my oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Nie, nie trąbuj mi tu, nie trąbuj mi tu, nie trąbuj mi tu, nie trąbuj mi tu, nie trąbuj mi tu. osiem jeszcze tu. No, nie, okej. Raz pograliśmy zbukowało no, się, nie zabiję mnie. He he. Nie zabijesz mnie. Co tu leci w ogóle? Co to kurna jest? Ja pierniczę, menda. Jedna. Dobra, są pudingi, są pudingi, uda mi się. I believe I can fly. Jeszcze tylko siedem, jeszcze tylko sześć. Oh je, yeah, oh yeah, jesteś głównym. Nie dogonisz mnie. Ja sobie będę biegał, to mnie goni, ale to nie jest istotne, bo ja się tego nie boję. To ja mniej więcej wiem, gdzie e, mogą e, być pudingi, tak? Tylko, że ja się znowu będę tutaj kręcił oczywiście w kółko. Znowu tego gówna nie słyszę, e, a nie znowu to słyszę. Oczywiście, a kolejny pudding, super, lecę sobie dalej, e, prawda? E, kolejny pudding, super, e, jeszcze kolejny, jeszcze tylko trzy, e, jeszcze tylko dwa, e, dobra, jestem już coraz bliżej, chyba mi się uda. Jeszcze jeden, zarąbiście i ostatni pudding gdzieś tutaj powinien, prawda, być, e, ale kurna go nie ma i się zaraz e, zdenerwuję, bo póki co go nie widzę, a muszę go znaleźć, bo, e, bo jest mi bardzo potrzebny e, do e, szczęścia. Prawda, czemu ja nie patrzę przez to gówno? Widzicie przez to, ale jakoś boję się patrzeć przez ten noktowizor, bo wtedy będę UUUU, widział to gówno, e, a wolę tego nie widzieć, bo a, o, się źle czuję, a, to mnie goni, zarobiście ja cię ominę w ogóle, co, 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 możesz mnie gonić w ogóle, ty mnie nie zabijesz, bo jesteś zbyt U, ciotowaty, dobra, nieważne, ja jestem ciotą, bo się boję takiej gówny, takiej gry, się boję w ogóle, cześć, boję gry, gra nie jest w ogóle straszna, gdzie jest w ogóle ostatni pudding. tak by the way? Eee... Uoo, nie w tą stronę, nie w tą stronę, nie w tą stronę! Drugą stronę, drugą stronę, drugą stronę! Okej, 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 spoko! Wybrnęliśmy! Bez szwanku! Eee, kurde, gdzie może... No ostatni pudding! No tak ładnie mi szło, no wszystkie pudding jeszcze tylko jeden i teraz będę latał jak tak... Jak ta... Jak ta zwierzyna taka na upolowanie, typowo tak naprawdę, No Nas w ogóle zabić nie może, bez jaj! No patrzcie! A, te... Aha! Słuchajcie, to będzie na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Puls troszeczkę mi skakał. Chyba tak naprawdę te pier ten pierwszy moment w sumie, gdzie tam się darło, to był chyba najgorszy. 27 minut nagrania, gdzieś to jakoś tam zmontuję, żeby to było te paręnaście minut. Jeżeli chcecie więcej w przyszłości jakichś gierek, horrorów, naprawdę nie chcę, ale jeżeli jakimś cudem chcecie, to strzelcie oczywiście łapki w górę, możecie, nie wiem, proponować jakieś w komentarzach jakieś swoje horrory, Być może je nagram, być może nie, nie wiem. I nie wiem, czy będę robił z pulsometrym, czy nie. To był taki po prostu test, jak to mniej więcej mogłoby wyglądać. Eee, cóż, koniec. Trzymajcie się i na razie.